Nie wiem, czy się całe nagra, osiemnaście procent baterii zostało. No, no, też widzę.
Pierwsze co powiedziałem. Ja już nie mogę być kapitanem.
Stanę, bo tu wiesz.
Pierwsze co ci powiedziałem, pierwsze co ci powiedziałem, jak wsiadłem. Dlaczego dzisiaj wygraliśmy?
No.
Pierwsze co ci powiedziałem, jak wsiadłem. Dlaczego dzisiaj wygraliśmy? Nie, nie odpowiedziałeś nic.
Daj Miki. Pokaż mi trochę ta moja ręka.
Bo niech teraz nie odpuszczę.
Powiedz mi, wy będziecie chcieli jeszcze jakieś grupowe zdjęcia dzisiaj?
No. Nie, już chyba, bo część to już poszła, nie?
Bo, no, bo zdję- jeśli chodzi o zdjęcia i materiały do rolki, to mam.
No. Dobra, no to super.
Myślę, że, że mam.
To jak chcesz zwijać, to, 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 to spoko, nie?
No, potrzebuję kawy.
No, domyślam się.
I mówię, przyłapałam na tym, że siedzę, siedzę i zerwałam. I się...
<laughs> A o której wróciliście?
Kurde, no mi o dziewiętnastej pięćdziesiąt wylądowaliśmy, no to
Pięć,
A gdzie?
wiadomo,
cztery, trzy,
We Wrocku.
no ale ponad godzinę, no to wiadomo jeszcze, żeby walizki i tak
dwa,
No tak, no.
dalej.
Zanim się wyjdzie z lotniska, to jeszcze trochę, nie?
No jeszcze wjechaliśmy e, do Maka i, e, i obok był Popeyes i Dominik chciał spróbować, ale po prostu mieliśmy serię Popeyes, taka tam taka, taka nowa jakaś sieć.
Aha. Co był? Aha, no, no, no.
No i mieliśmy po prostu serię niefortunnych zdarzeń, bo <laughs> zamówił na dwa paragony, czekaliśmy w ogóle cholerę czasu.
Aha.
Yy, jeszcze musieliśmy jego tam, jego rodziców psa odebrać z Ostrowa.
dwa, jeden.
Aha. I to cała wyprawa.
No zanim wróciliśmy, no zanim wróciliśmy, to była no nie wiem, dwudziesta trzecia.
Koniec.
No, no, no. Już się dzieje.
Ale to, ej, Antek, to po czasie było.
<laughs>
Ale ty nie widziałeś, co robił?
Liga zarabia. <laughs> Dobrze, to yy,
No ja postaram się, nie wiem, może jutro ci podesłać.
na spokojnie, naprawdę, nie, nie, nie pali się.
No, więc na luzie.
Yy,
Właśnie, bo miałam się zapytać.
no.
Czy wolisz tak, że będziemy się rozliczać po prostu po każdym takim zleceniu, czy wolisz sobie robić to na koniec miesiąca?
Jak ty chcesz?
Bo mi to bez różnicy.
No to możemy, możemy od razu. Możemy od razu, bo ja mam gotówę i część mam w sumie na koncie, więc chciałem dzisiaj, żebyśmy się rozliczyli w gotówce. E, za...
Dobra, bo mi to bez różnicy w tym, że będziemy Sobie przelewy czy, czy gotówka, więc jak ci wygodnie.
Okej, okej, no to dobrze. Mi jest też bez, bez większego znaczenia. Możemy od razu, żeby mieć już wszystko z głowy, żebym później nie pamiętał, bo ucieknie albo coś.
Dobra.
Znaczy ty sobie pewnie tam będziesz pilnować. <laughs> e, zróbmy w ten sposób. Tu jest y, tak, za ostatnie, nie? I za następny ci przeleję y, blikiem na przykład, dobra?
Dobra, pasuje, elegancko.
Może być? Okej. Okay. Nie mamy chyba numeru swojego, nie?
Yy, podeślę ci.
Ale masz swój, to mo- albo dobra, no to mi wyślij numer telefonu, tak będzie lepiej, to będę pamiętał, bo mi tam się będzie pokazywało, że, że napisałaś to, po, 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 jak tu się ogarniemy, to, to ci prześlę.
Dobra, to mówię, ja postaram się dzisiaj, ale nie wiem po prostu, o której ja wrócę z tego panieńskiego.
Super. Na spokojnie, na luzie, nie, nie ma problemu.
Yy, rolkę to na pewno. Rolkę na dzisiaj postaram się przygotować, a zdjęcia
No to jak będzie dzisiaj rolka, to zdjęcia na spokojnie mogą być jutro albo nawet pojutrze, słuchaj, to tam tu się nie pali, nie?
Dobra.
Także wiesz, jeszcze też jest, mówię, jest jeszcze Kasper, to też foteczki robi, też mu coś tam wyślę, nie? Także no.
Jasne. Ja mam nadzieję, że to w przyszły weekend są wsady.
Sekunda!
Tak, dwudziestego szóstego.
Oby się udało na zewnątrz, bo to wiesz, jednak w pomieszczeniu, a na zewnątrz to jest niebo a ziemia.
No, no mam nadzieję. No, oby była pogoda i właśnie chciałem, żeby to było na Marsach, bo tam jest ten klimat, nie?
Jest i klimat, i inaczej się fotografuje w pomieszczeniu, bo no na zewnątrz zawsze będziesz miał lepszą jakość zdjęć.
No. No tu jest to światło sztuczne, nie?
Ale ładne jest to światło, w sensie fajnie wygląda na zdjęciach.
Yy, bo zapalili trybuny. Jakby było samo to, to powiem ci, tak ciemno dosyć było.
No ale to do zdjęć masakra <laughs> wtedy by była.
No, no, no.
Tutaj jeszcze jak się ustawiłam z drugiej strony i pomagało trochę światło z zewnątrz, to, to spoko.
No.
Ale no jak robi się jednak fotografię sportową, no to musisz mieć ten, wiesz, uchwycić moment, to cię,
Antek!
Tak, ta ostrość musi być, nie?
ciężko.
No. Super, dziękuję ci pięknie.
Ale myślę, że dużo fajnych jest ujęć.
Cieszę się, że jesteś i że robisz foty. Yy, ja będę z Dominem rozmawiał, jak tu będzie dalej wyglądała gra, bo na sezon mamy sześć zawodników, a nas na ten moment po wszystkich rotacjach jest osiem osób. I, i musimy się jakoś tam dogadać, bo tak, na pierwszą kolejkę w ogóle ten nie mógł, tamten nie mógł, ja byłem na zwolnieniu, więc też nie mogłem grać.
A to nie ma znaczenia, tak tu nie wpisuję fauli. Faule masz na drużynę.
Mhm. I co chwilę coś.
I, i doszedł jeszcze jeden chłopak, który mówił, że on będzie e, tak w razie W, nie? I, i z niego trzeba, jemu trzeba będzie podziękować. E, I będziemy się dogadywać tak, że kto będzie mógł być na większej ilości kolejek, to, to ten będzie grał, a kto tam nie będzie mógł, no to...
No on akurat w sobotę od rana jest wolny. Dzisiaj też by był, gdyby nie fakt, że wiesz, musiał do tego Krakowa jechać.
Do Krakowa aż? Okej.
No, no bo on robi tą licencję A, no to ten miał zjazd teraz akurat.
No. Aha.
Też biedny chyba o piątej wstawał.
Ja pierdzielę.
<laughs> Myślałam, że wpadnie.
<laughs> No, to tam będę z nim już gadał.
No, no.
Ja też bym chciał, żeby pograł, ale kurczę, tak jak dopytywałem się przed startem, kto będzie grał, to nas było mało, a teraz nagle jest to kurde za dużo.
Nagle dużo.
No.
Ja widzę, jak on się tak odchamia trochę, jak ten do was przychodzi.
Tak? <laughs>
No bo jednak wiesz, inaczej jest, jak się jest trenerem, a inaczej jak jest się zawodnikiem trochę.
No, no jasne.
<laughs>
Tak? Powinna być.
Dobra, ja się zbieram.
Dobra, dzięki ci.
No dzięki.
Tak, bo tam chłopaki poszli, to jest otwarte.
Trzeci.
Jaki jest wynik?
osiem pięć dla Szyszek.
U. A. A.
Czwarty faul drużyny.
Takie.
Jaki czas?
Gdzie tam był chłop?
E, minuta dwadzieścia osiem, e, pięć minut dwadzieścia osiem. Sekunda.
Ej, obrona! Obrona. Bliżej, bliżej Miki. No. Bliżej Miki, obrona no. Ile tam jest? dziesięć osiem dla?
dziesięć osiem dla Szyszek.
Dla Szyszek cały czas?
Tak. Bo jest ta, oni mają tą trójkę wyżej zawsze.
Co mają? Trójkę.
E, oni trafiają spod kosza i zaraz trójkę od Szyszek.
Aha, a ci no, no, no.
Czarną jeden faul teraz.